To by zapłacił mandat, to za dużo stoi.
Nie. Teraz Polacy w swoim państwie się robią przestępcami.
A będzie pan sobie sprawę, nie się pana pytać w ogóle.
Słucham? Nie, no mówię panu, no bo widzę, że przeganiacie. Wie pan, że dzisiaj w radiu usłyszałem, że w krajach zachodu Polska jest na ostatnim miejscu, a w Skandynawii najbardziej są kobiety prześladowane przez mężczyzn.
Ale ja z panem w ogóle z panem nie chcę dyskutować.
A wie pan, że gender ten idzie, no ma związek, bo jest Dzień Kobiet, a wy zamiast Polakom pomóc sprzedawać, to wy utrudniacie.
Jak to ma związek z tym?
To
Zgłoszenie i
W ogóle z panem nie chcę dyskutował i szkoda mi w ogóle czasu, no masz pan.
no pan nie dyskutuje, no
Tyle.
pan sobie otworzy w domu, wieczorem.
ale wy źle to robicie. Bo robicie to po prostu, robicie dobrze, o, za Niemców.
Dobrze, do widzenia.
No, nie, no nie do widzenia, to ja widzę, co robicie, no. I to nie tylko do mnie przychodzicie, przychodzicie do wszystkich.
Jest Polska, Jezu, to jest coś wiadomo.
Do wszystkich przychodzicie. Wie pan, że zaraz będziecie po rynkach chodzić, bo jajko nie będą mogli babcie sprzedawać, bo będzie ustawa, że jajko mają być znakowane.
Inaczej można nawet zarabiać.
Super, nie możemy się doczekać.
Mam iść kraść, nie wiem, bo za komu się płaci, ja nie wiem, jest bez sensu dla mnie.
No.
To teraz niech idą do płatowe.
Nie, ale po co macie sprzedawać tulipany, jak w Lidlu niemieckim są po 5,57 tulipanów?
Ale konkurencja.
Konkurencja dla Niemców. Jest, i Polacy są dla Niemców konkurencją.
Tak jak
A oni są po prostu, służba państwowa jest wykorzystywana przeciwko Polakom. Jesteście wykorzystywani przeciwko swoim. Tak samo jak czuję, jak informują społeczeństwo na Ukrainie. Przecież pan wie, że banderowcy przejmują władzę na Ukrainie. A ta cała...
Jaki to ma związek z tym?
Ma, proszę pana, bo na Ukrainie będzie to samo. To samo będzie, proszę pana. Będą niszczyć, a będą markety Lidle i Biedronki otwierać.